Hej, witam w czwartej części. Czwartej? Chyba w czwartej części Call of Duty Black Ops cztery. Robię sobie małe sesje pomiędzy Medium a Alan Wake Remastered. No, i dzisiaj jest ten dzień, żeby sobie zagrać parę kolejnych meczy. I miejmy nadzieję, że nam pójdzie dobrze. O. A nie, musimy chwilę odczekać. Czasami ciężko, kurczę, tutaj znaleźć jakieś dobre lobby. Trzeba czekać parę ładnych minut. Chociaż mam nadzieję, że teraz pójdzie szybko. O. Albo nie. Albo nie, <laughs> bo ludzie uciekają. Aj, no Jezu. No bez jaj. No, no, no. Nie, dobra. Tak. Jeszcze raz. O, jest, mamy mecz. Jest odwieczny dylemat, nie wiem jaką broń wybrać. Tyle tych broni odblokowałem, aż za dużo, nie?
Zabójstwo potwierdzone.
Dobra, Seraph.
Black Ops, przejmijcie obszar działań.
Kurde, co to za broń? Stingray. Kurde. Fuck. Zajebisty początek. Kurde, mam nadzieję, że gra mnie nie będzie to puszczała. Bo często tak bywa. Co tu się kurna dzieje? O, zajebiście. Kurde, lubię tą broń i nie lubię. Jest silna, ma bardzo duże obrażenia, ale ma coś w sobie, czego nie znoszę w takich broniach. W tego typu broniach. trzy zero dla nich. Eee, otóż strzela seriami po trzy pociski. Ja nie znoszę broni, które, które, wa które walą seriami. Wolę rapid fire tak zwany. Ty, zero, jeden cztery, nie? Zajebiście, Marcin. jeden pięć.
Wrogi B S P w okolicy.
Coś gdzieś, ktoś, coś, nie? Dobra. O, stół. Kurde, rzuciłem granatem swojego. Eee! Jeszcze zginę parę razy i chyba zmienię broń, bo... Kurde, kwiaty mnie atakują. What the fuck? Kurde. Ty no, gdzie oni są? Jezu, jestem ostatni, ale wstyd, Boże.
Wróg wyeliminowany.
Fajnie, tylko czemu wszyscy zabijają, tylko nie ja. Ktoś, coś, nie? Hmm. No i tego filmiku chyba nie podeślę na YouTube. Bo wstyd. O, ktoś tam coś. Nie. Kogoś zabiłem, nie wierzę. Nie. Ty ten sam gość, nie? Trzeci. Fuck.
Uruchamiam zakłócacz.
cztery sześć. Dobra, ale dalej jestem najgorszy. Widziałem cię. Gdzie ty jesteś? Robocik. Kurde. No tak, no i druga sprawa. Te wszyscy biegają z tym pieprzonym W M P, które jest tak potężną bronią, że się w głowie nie mieści. Potężną i przesadzoną. No, potężną i przesadzoną w cholerę, nie? Gdzie on jest? Aj. Dobra. Y. Nie.
Wrogi B S P w okolicy.
Jezu, sześć dziesięć, Jezus Maria. Marcin, bez jaj.
Strzelec rozwalony.
I chyba kogoś zabiłem nawet. Kurde.
Prawie się udało. Kończcie sprawę. Rozwalcie ich.
Kończcie wstydu o szczęście, naprawdę. Kurde, gdzie on jest? Uciekaj.
Wrogi B S P w okolicy.
To jeszcze? Wychodź, wychodź. Wow.
Rzucam granat kasetowy.
Idę.
Mamy kilka wrogich B S P. Kończy nam się czas. Nacierajcie. Dostrzegliśmy wrogi R C X D.
Cały czas nacieram od początku pojedynku. I cholera mi wychodzi. Ty, oni są z lewej, ja biegnę w prawo. Boże. Mm. Zajebiście. Jej. dziewięć jedenaście, ostatni.
Obszar działań spacyfikowany. Wojska rządowe wygrały.
Nie, nie, nie. Niedobrze. Dlatego mówię, lubię tą broń i nie lubię, bo nie lubię broni, która ma, która strzela seriami. Chociaż wiem, że ludzie potrafią ją, wy-, nią wymiatać. Ale ja nie należę do tych ludzi. No dobra. Pierwsze płoty, pierwsze płoty, pierwsze koty za płoty. Tylko mam nadzieję, że mnie dźwięk nie zagłuszał, nie? Dobra, dziękuję za oglądanie części czwartej, czwartej Black Ops cztery i widzimy się w części piątej, która musi mi pójść lepiej niż ta, no bez jaj. <laughs> Dzięki wielkie, na razie, hej.